Chcesz z zewnątrz, a nie od środka.
Czyli tak, Czyli tutaj, no kurde, nie wiem, no jak
Bo wiesz, jak ja myślę, bo ja uważam, że źle ustawiłam aparat. Bo ja bym się wychyliła i zrobiła z maską i kołem, tak jak podoba mi się ta fala błota, która leci.
A teraz?
Teraz! Na przechyle, rozumiesz?
A teraz? To poczekaj, to gdzie mam teraz jechać? W którą stronę?
No musisz zrobić mi trawers z przechyłem, żebym ja była na burcie obniżonej.
To tam.
I z błotkiem w obiekty.
Aj, bo, czekaj, czekaj, moment, bo tutaj to ja nie wiem, czy...
Tylko powiedz kiedy, żebym włączyła ten.
Czekaj, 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 chwilę.
Sprawdzę. O, właśnie o to chodzi. I tu pójdzie nam to, nie? Tylko żebyś pompy, żebyś nie zalał filtrów.
Dobra.
To musisz sobie głęboko się szacować, jak przejedziesz, żebyś nie ten.
Jest, tutaj. Wiesz co, to lepiej, bardziej dam gazu tam, na drugiej.
No. Dobra, okej. Ale nagram to wszystko.
Dobra.
A wytniemy. Dobra, ja się wychylam tak, żeby było koło. Złota felga, wow, dobra. Raz, dwa, trzy, gramy.
Jest.
Darek, ja otwórz okno, bo tu nie idzie wytrzymać.